Wielka Księga Objawień Jezus Chrystus. Żar z góry. Płynie ciągle, aby obudzić śpiących jeszcze ziemskich ludzi. Lecz gdy bez otwarcia swojego prawdziwego duchowego widzenia będą, to żar rozpuści ich otoczki wszystkie i bez świadomości duchowej powrócą do krainy, z której również tacy wyszli. Tak zatracą wszystko, co zdobyli przez swój byt cały. I choć sami sobie krzywdę robicie swoim uporem, tkwiąc bez świadomości duchowej, to i sami się sądzicie. Myślicie, że ktoś za was będzie zajmował się waszymi brudnymi czynami, złymi słowami i tragicznymi myślami? Otóż nie. A tak żyjąc, głęboki grób sobie wykopaliście i tak teraz jeszcze raz wszystko złe, co wytworzyliście, przeżyjecie, aż do ostatniego grosza. Na wszystko zwrócicie waszą uwagę, co złe, i to już koniec. Więcej dla was brak. A tu na ziemi okres pozoracji, bezczynności w prawdziwym sensie duchowym minął. Już do każdego płynie taka siła, wielu już dopadła, że ożywi wszystkie wasze słowa, myśli, czyny i dokłada się do tego cała wasza karma. Zobaczycie, już widać, jak sobie z tym radzicie. Przed silniejszym bez ustania jesteście, brak najmniejszych szans, lecz cierpienie rzuci was wiele razy na kolana. Bacznie obserwujcie, co do was obecnie zmierza i w czym obecnie tkwicie. Więcej dopiszę wam wasz dzień powszedni, tak byście mogli się całkowicie rozliczyć. Przecież sąd ostateczny się kończy, a wy jesteście bez najmniejszego wpływu na ten oczyszczający proces. Dlaczego teraz? Pewnie zapytacie. Ponieważ to, co dzieje się na ziemi obecnie i doświadczenia z przeszłości zbyt mało dają wam jakichkolwiek szans na poprawę. Bez słuchania trzech praw Bożych zawartych w Krzyżu Prawdy i siedmiu praw Pana Stworzyciela byliście. Odwróciliście się od Pana. To logiczna konsekwencja zakończyć wszystko, co połączyło się z ciemnościami. Mocne i silne uderzenia zakończą proces sądu ostatecznego. Bez uprzedzeń, objawień, te już były i wasza całkowicie otępiała ujemna reakcja. Szkoła Prawdy obecnie na ziemi jako ostoja dla tych, co chcą przyjąć wolę i miłość oraz prawdę Pana Stworzyciela w swoje serca. Zobaczę, ilu i jakie duchy zdążą bramę woli i miłości przekroczyć tu na ziemi, a ilu zostanie przyjętych, by mogli dalej na poziom duchowo istotny podążyć. Pamiętajcie, Tylko jeszcze żywi mogą wejść duchowo. Martwi leżą na cmentarzach swojej codziennej ziemskiej rzeczywistości.